Cześć, witajcie. Nadajemy dzisiaj z kolejnej instalacji fotowoltaicznej, która została skończona na dachu płaskim. Konstrukcja wschód-zachód, dziewięć i cztery dziesiąte kilowata. Mamy bardzo ciekawą konstrukcję z takich monolitycznych bloczków, które pełnią jednocześnie rolę balastową oraz konstrukcyjną. Zaraz o nich powiemy kilka słów, powiemy też parę słów o dotacji Mój Prąd, o czwartej edycji, która wystartuje już za chwilę. Także zapraszam do oglądania. Zacznijmy od konstrukcji. Takie bloczki betonowe, które tutaj wi-, widzicie, są zrobione z betonu B trzydzieści siedem. Taki zes-, zestaw dwóch elementów, czyli tej nogi oraz tamtej podpórki, waży siedemdziesiąt kilo. Mamy, y, dziesięć ustawionych w tym rzędzie oraz dziesięć w drugim, łącznie dwadzieścia. E, no na pewno problemem przy tego typu konstrukcji jest, e, wniesienie tego <laughs> na sam dach, dlatego tutaj korzystaliśmy z windy. E, I co mogę powiedzieć jeszcze o tych bloczkach? Możecie sobie zobaczyć, że profil jest tutaj wtopiony, wtopiony w bloczek, więc w zasadzie skręcamy klemę na ten moduł. E, także cały montaż przy-, e, przebiega dość szybko. Pod bloczek został zaklejony, naklejony pasek termozgrzewalnej papy, a do tego bloczek został, e, przymocowany klejem. Także żeby była gwarancja, że instalacja będzie przez lata stabilnie sobie tutaj produkowała energię. Moduły, które zosta-, zostały zastosowane, to są moduły, tak jak w poprzednim filmie widzieliście, marki Kensol. Tutaj mamy większą moc, czterysta siedemdziesiąt watów, dziesięć modułów z tej strony, dziesięć z drugiej, łącznie dziewięć i cztery dziesiąte kilowata. I teraz może parę słów o dotacji Mój Prąd, która ma się pojawić na przełomie pierwszego i drugiego kwartału. Pierwotnie miała pojawić się wcześniej, natomiast Narodowy Fundusz Gospodarki i Ochrony Środowiska poinformował, że będzie to nieco później. Przejdę sobie w międzyczasie troszeczkę dalej, pokazać Wam całą instalację z drugiej strony. Także, y, dotacja ma zostać, e, wprowadzona na przełomie pierwszego i drugiego kwartału. Ma wynosić, tak jak w poprzedniej edycji, do trzech tysięcy złotych do samej instalacji fotowoltaicznej. Co jeszcze? E, termin kwalifikowalności, e, wniosków to jest pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego roku, czyli w pierwszej kolejności wydaje mi się, że skorzystają z tego, z tej dotacji osoby, które nie załapały się, nie zdążyły, e, otrzymać, no nie, nie otrzymały bądź nie zdążyły i założyły fotowoltaikę tuż po trzecim naborze trzeciej edycji Mojego Prądu. Także biorąc pod uwagę fakt, że poprzednia edycja zakończyła się już po trzech miesiącach, yy, no trzeba się będzie troszeczkę pośpieszyć.
Dobrze jest ze spokojną głową złożyć wniosek na samym początku i mieć gwarancję to, że taką dotację otrzyma się. Na ten moment niektóre wnioski, które zostały złożone we wrześniu zeszłego roku do trzeciej edycji, jeszcze nie są rozpatrzone, a mamy już połowę lutego, także warto to zrobić jak najszybciej. Co jeszcze? Budżet programu ma wynieść około jednego miliarda złotych, także dwa razy więcej niż w trzeciej edycji. Natomiast będzie dotowana nie tylko fotowoltaika, coś nam tutaj przejechało, ale też magazyny energii, systemy inteligentnego zarządzania energią, tak żeby zwiększyć tą autokonsumpcję, żeby osoby, które będą roz-, rozliczały się na nowych przepisach, nie musiały wszystkiego sprzedawać i kupować po tej gorszej cenie, tylko żeby mogły tą energię sobie w inteligentny sposób tą energią zarządzać w domu, zwiększyć autokonsumpcję, dzięki temu wygenerować jeszcze większe oszczędności. To chyba tyle. Dzięki za oglądanie, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to zostawcie lajka i do zobaczenia następnym razem. Cześć!